Witam, moi drodzy. Dalej niestety jest bardzo dużo niedociągnięć, które chciałbym specjalnie wytłumaczyć. Zatem bardzo proszę, zostańcie ze mną, bo tutaj są pewnego rodzaju nieporozumienia, które wyszły, bo nie da się wszystkiego wytłumaczyć w tych wszystkich filmach, mimo to, że jest już ich 1000 w 12 miesięcy. No, dalej są niedociągnięcia i ludzie nie do końca rozumieją wszystko, co mówię, ze względu na to, że nie oglądali wcześniejszych filmów, albo nie dosłuchają, albo coś źle zrozumieją. Naprawdę, szanowni państwo, to są bardzo ważne teraz informacje, które przekażę. Naprawdę bardzo, bardzo ważne, bo naprawdę jest bardzo dużo niedociągnięć, niedomówień i ja chciałbym je teraz wytłumaczyć, chciałbym je wyjaśnić, dlatego zapraszam, zostańcie ze mną tą chwilę i o tym sobie teraz porozmawiamy. Mam nadzieję, że to wyjaśnię te zagadnienia, bo nie chciałbym, żeby one były właśnie niewyjaśnione. Wiecie, bo w tej kwestii całej wszystko jest, bo to wszystko chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje i w jakiej sytuacji jesteśmy. Tak więc wysłuchajcie tego, ale zanim to zrobicie, zapraszam każdego do zasubskrybowania tego kanału, kliknięcia łapeczki w górę i merytorycznego komentarza. Zabierze to sekundę, a mi naprawdę pomoże. I przechodzę już, tylko wezmę mojego ukochanego łyka kawy. No i jedziemy. Moi drodzy, tutaj taka kwestia powstała, że wiecie, że działalność gospodarcza. No, czy w Polsce w danym momencie prowadzi się dobrze działalność gospodarczą, czy w Polsce dalej dobrze się prowadzi firmę, czy to jest łatwe, czy to jest miłe, czy to jest fajne, czy to jest lepsze, prawda? No i o to chodzi, że generalnie te tematy bardzo mocno ucichły, bo taka jest prawda, że w Polsce wprowadzono wiele udogodnień. Tak, ale te udogodnienia na przykład dalej pod wieloma kątami, na przykład z łatwością prowadzenia biznesu, działalności gospodarczej, na przykład w Wielkiej Brytanii, to jest jedna wielka ściema w rzeczywistości, szanowni państwo. Dalej w Wielkiej Brytanii łatwiej się prowadzi działalność gospodarczą, dalej podatki są znacznie niższe, dłużej można płacić niskie, bardzo niskie, w ogóle nie płacić. I to wszystko zostało zakłamane. Obecna sfera biznesowa została zakłamana ze względu na wprowadzenie nowego ładu. Tak pogmatwali, tak poniszczyli, że nikt nie wie, o co chodzi właściwie. I to jest bardzo przykre. Było takie proste. Ja powiem tak, no ludzie płaczą za tym, co było. Oczywiście wprowadza się pewnego rodzaju udogodnienia, to jest prawda, jakieś małe ZUSy tu, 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 czy tam, czy coraz wyższa kwota wolna od podatku, czy wprowadzają jeszcze tego nieprzetestowane, na przykład te kooperatywy w sprawie budowania nieruchomości, to jest nieprzetestowane, nie wiemy tak naprawdę, jak to działa, no coś tam wprowadzają, a czy to jest dobre, czy to tylko dobrymi chęciami. Wiecie, droga wybrukowana do piekła po prostu, tak? Co tam są te fundacje Rodzinne, no mam nadzieję, że to będzie dobrze. Ciekawe, czy to przypadkiem działa jak trusty w Anglii. Jeżeli to tak działa, no to będzie to dobre. Jeżeli to tak nie będzie działać, no to będzie to złe, bo trusty takie jak w Anglii są, to jest bardzo dobre. Wiecie, to jest dobre, że coś takiego istnieje i wtedy nie trzeba płacić podatków, ale jak to będzie istniało, czy to będzie dobrze istniało i tak dalej, my tego nie wiemy, ale finalnie to, że w Polsce poprawiła się kondycja działalności gospodarczych, to jest kłamstwo obrzydliwe. Musimy zrozumieć, tak? Tak, to prawda. Wielka Brytania w danym momencie jest w degeneracji, ale to nie oznacza, że w Wielkiej Brytanii trudniej się prowadzi w danym momencie działalność. No mają tą ograniczoną działalność w stosunku do Europy, bo wyszli z Unii Europejskiej, ale szanowni państwo, tam dalej jest kwota wolna od podatku i ZUS-u 80 czy tam 70 tysięcy złotych w zależności od kursu, prawda? Tam nie wiem, to tam 13 tysięcy funtów teraz jest, czy 13,5, tak? Weźmy tam, ja już tego tak nie followuję. 13 tysięcy razy 4, 5 przecinek tam, to jest, wiecie, to jest 70, raz 70, raz 68, 75 tysięcy. Kwota wolna od podatków w skali roku, tak? Czyli i kobieta, jeżeli jest żona i mąż, wiecie, i oni jeden i drugi jest na działalności gospodarczej, no to oni mają razem kwotę wolną od podatków w skali roku i od ZUS-u 150 tysięcy złotych, szanowni państwo. I nie muszą płacić ani kawałka ZUS-u i ani kawałka podatku. Taka jest prawda. A wszystko co ponadto mogą płacić na koniec roku, a nie co miesiąc, tak jak w Polsce. I nie jest tak, że im to zniknie, prawda? Tak jak mały ZUS, czy jak przekroczą jakąś tam sumę. Nie! A w Polsce to jest wszystko obwarowane, to wszystko jest okłamane. Ja nie wiem, dlaczego to tak przycichło. Wcześniej o tym, wiecie, dużo mówiła, o niskich podatkach i tak dalej, wiecie, Konfederacja, a przestała mówić. Nie wiem, czemu przestała mówić. Zastanówcie się sami, ja chyba wiem, dlaczego przestała mówić, szanowni państwo. I powstaje pytanie. Powstaje pytanie, szanowni państwo, jak tak długo można? W rzeczywistości tak, Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej, mają swoje problemy, mają deprecjację w swojej waluty, mają, szanowni państwo, problemy z kredytami i tak dalej, ale my mamy większe problemy. No mówmy wprost, my mamy znacznie gigantyczniejsze problemy, jest tu gorzej z dnia na dzień, szanowni państwo, i musimy zrozumieć. Jeżeli chodzi o działalność gospodarczą w Polsce, zwykłą działalność gospodarczą, nie każdy chce mieć firmę, żeby potem można było mu ją zabrać. Prowadzenie działalności gospodarczej jest bardzo dobre, a w Anglii na działalności gospodarczej mąż i żona mają razem 150 tysięcy złotych wolnej kwoty od podatku i ZUS-u. Czyli jak zarobią 150 tysięcy, no to nic nie muszą płacić. A 150 tysięcy, szanowni państwo, przy kursie, jaki dzisiaj mamy kurs? 150 tysięcy złotych, tak? Weźmy te 150 tysięcy złotych.
Podzielić na 5,3 to jest, szanowni państwo, prawie 28 300 funtów, tak? Czyli do prawie 30 tysięcy funtów w ogóle nie płacisz podatku na ojca i na matkę, na małżeństwo, prawda? W ogóle podatku i ZUS-u nie płacisz, a masz ubezpieczenie, a wszystko dopiero co ponad płacisz 20% plus tam, nie wiem, 9 czy 7%, prawda, tego ZUS-u i tak dalej na działalności gospodarczej, ale nie każdego miesiąca, tylko na koniec roku. Szanowni Państwo, więc nie trzeba płacić co miesiąc, więc wpajanie Polakom, że w Polsce PiS coś zrobił dla działalności gospodarczej, jest zwykłym, obrzydliwym kłamstwem, szanowni Państwo. PiS zniszczył działalność gospodarczą i będzie dalej niszczył działalność gospodarczą. A jeżeli chodzi o to, że wprowadzili w Polsce te fundacje, dobrze, zobaczymy, jak te fundacje będą działać, czy rzeczywiście dzięki temu majątek będzie chroniony dla rodziny, czy będą niższe podatki. Wiecie, w Wielkiej Brytanii masz trusty. W Wielkiej Brytanii masz trusty i też, czyli wszystko co ponad możesz fundację rodzinną tak zwaną, ten trust, tak? Zakładasz trust dla swojej rodziny i nim operujesz, prawda? I wtedy płacisz znacznie niższe podatki, tak? Tak? A jak chcesz jeszcze więcej wypompować, to możesz założyć sobie firmę w ich jednym z zamorskich terytoriów, prawda? I wiecie, okej, coś tam robią, ale my nawet nie wiemy, co to jest, ale wiem jedno, że działalność gospodarcza to dalej jest co miesiąc. Nawet jak masz małe zarobki, fakturki, ZUSy, 5 razy tą samą fakturę trzeba by... Szanowni Państwo, Polska to jest kołchoz mentalny, administracyjny, no ale nie dziwmy się, jeżeli mamy u władzy partię, którą głównie wybierają starsze kobiety, tak? Bo ludzi najstarszych to zawsze kobiety dłużej żyją, więc jest ich więcej, więc na PiS, głównie PiS wygrywa wybory głosami ludzi starszych, tak? Emerytów, a między emerytami jest najwięcej kobiet. Więc to jest partia starszych kobiet. I starsze kobiety nic nie obchodzi, one nawet nie rozumieją tego, że polski młody mężczyzna, polski ojciec ma się bogacić. Szanowni Państwo, no mamy partię emerytów i rencistów zarządzającą rodzinami, mężczyznami w sile wieku, którzy mają budować kraj. Przecież to jest kołchoz, szanowni Państwo. No to mówię wprost, co jest w Polsce. Wcale działalności gospodarczej łatwiej się nie prowadzić niż w Wielkiej Brytanii. No potem masz te podatki wyższe, ale możesz sobie założyć trust rodzinny. Jak chcesz trust, to możesz sobie Też możesz sobie firmę kompany założyć, jeszcze mniejsze będziesz płacić, prawda? Dodatkowo możesz sobie założyć firmę w zamorskim terytorium i tak dalej, i tak dalej. Tych kombinacji w Wielkiej Brytanii jest bardzo dużo. A w Polsce dla zwykłego człowieka to jest kołchoz, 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 jeszcze raz kołchoz. No musimy to zrozumieć, o tym się już w ogóle nie mówi. Temat wycichł. Coś tam Konfederacja mówi, o tam zlikwiduje ZUS, do wcześniejszego poziomu wrócimy. No a ten, kto będzie chciał płacić ten ZUS, to będzie płacił, czy nie będzie, jak w Niemczech. No i tyle tematu, prawda? Druga sprawa. Tak, ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii się zawalają. I to bardzo dobrze dla tych, co chcą kupić. Ale dzisiaj zrobiłem film, szanowni państwo, pokazujący dobrze, jak ktoś... Popatrzcie, w jakiej dobrej są jednak finalnie sytuacji jeszcze Brytyjczycy w porównaniu do Polaków. Tak, bo pokazałem, zrobiłem dzisiaj, szanowni państwo, film. Pokazałem film. Przy oprocentowaniu, wiecie, 5,25 Bank of England, oni mogą zaciągnąć sobie zamrożone oprocentowania na 5. Bodajże, czy na 5, na 5%, prawda? Czy na 5,25, prawie tyle samo, co ma oprocentowanie Bank Anglii na 5% zamrożone, tak? A gdy u nas jest zamrożone na 6, to ty sobie możesz zamrozić na, wiesz, na 9, nie? Czy na 8,5. Druga sprawa, co prawda, kupno nieruchomości w Londynie dla znacznej części społeczeństwa to tam graniczy z cudem, a depozyt jest gigantyczny, no a kredyty są stosunkowo drogie, czy w Cambridge na przykład zamieszkać, bo patrzyliśmy dzisiaj Cambridge, ale jak wyjedziesz sobie poza Cambridge, masz przepiękne wioski, wioseczki, małe miasteczka, prawda, gdzie kupisz sobie dom, mek, piękny, wolno stojący w stylu brytyjskim, prawda, ładny, fajny, tak, za 250 tysięcy funtów, tak, i ciebie rata wynosi przy dzisiejszym ohydnym, wysokim, tragicznym, niszczącym oprocentowaniu 80% płacy minimalnej. Tak, czyli wiecie, a w Polsce tego rodzaju nieruchomość, oddalona mniej więcej w takim samym miejscu od Warszawy, czy Trójmiasta, czy ja nie wiem, Krakowa, prawda, no to kosztuje, szanowni państwo, tyle samo, a może trochę mniej, tylko że rata na taką nieruchomość, szanowni państwo, nie wychodzi 80% płacy minimalnej w naszym kraju, tylko 2,5 płacy minimalnej, czyli 250% płacy minimalnej, a u nich 80%, góra 90% płacy minimalnej. Tak? Tylko że u nich nie trzeba gazu tyle zużywać, co u nas w zimę. Więc utrzymanie tego pod tym kątem jest tańsze, chociażby gazu, tak?
Czyli, wiecie, u nas tak naprawdę jest tragedia, bo tam, jeżeli, dobra, może w Cambridge nie zamieszkasz, bo w Cambridge to 500 000 musi wydać funtów na nieruchomość, tak? No to sobie możesz za Cambridge 20 km, 30 pojechać, już masz piękne, fajnie brytyjski, wiecie, fajnie, prawdziwa Anglia, można powiedzieć, tak? I wiecie, płaci 80% płacy minimalnej to wynosi, ale jeżeli jesteś na samozatrudnieniu i wychodzi ci płaca minimalna, twoja żona ma płacę minimalną, ty masz płacę minimalną, czy masz 2000 i tak dalej, no to właściwie wiecie, jak macie 40 tysięcy, jak macie 40 tysięcy czy 50 tysięcy, to płacicie i tak bardzo mały podatek na samozatrudnieniu, tak? A ratę macie dzisiaj w tych tragicznych czasach, gdy ceny są napompowane do niepotycznych poziomów i spadają w danym momencie oczywiście, no to i tak jest 80% płacy minimalnej, tak? No ja rozumiem, że w Londynie jest drogo, że w Cambridge jest drogo, bo 500 000 trzeba dać za wolno stojący domek z 4 pokojami. Ja mówię o takich domkach, tak? Bo w Polsce za taki trzeba dać milion, chociaż i tak ich nikt nie kupuje. Bo nikt nie chce sprzedać za mniej, to nie sprzeda, a reszta to nie kupuje, bo ludzie nie mają siły kredytowej, tak? Musimy to sobie naprawdę wyjaśnić, szanowni państwo. Naprawdę musimy sobie to... Tak, w Wielkiej Brytanii wiek emerytalny to 67 lat dla większości ludzi, zaraz wszyscy w wieku 67 lat będą przechodzić, a w przyszłości 68 to już jest ustalone, tak? To fakt, kobiety w Polsce mogą przechodzić 60, mężczyźni 65, czyli 3 razy szybciej mężczyźni, 3 lata szybciej mężczyźni w Polsce mogą przechodzić, prawda? A kobiety mogą w Polsce 8 lat szybciej. To prawda, że pracownicze plany kapitałowe są lepsze od ich private pension, bo możesz sobie wypłacać, a u nich sobie nie możesz wypłacać, tak? U nas sobie możesz to wypłacać i kupować, nie wiem, złoto, srebro, co tam chcesz, tak? U nich nie możesz, prawda? Tak, ale finalnie no, prowadzenie działalności gospodarczej, tak? Możliwości płacenia niskich podatków i w ogóle same niskie podatki. Wiecie, bo u nas mały ZUS Plus ci przepadnie, już potem nie możesz, musisz płacić ohydnie wysokiej. To jest, wiecie, w Polsce jest po prostu jedno wielkie zakłamanie, szanowni państwo. Pod kątem tego, że niby działalność gospodarczą. Nie, to jest kołchoz, koniec, kropka, prawda? Koniec, kropka, szanowni państwo, kołchoz, tak? Nieruchomości mamy w cenie brytyjskich nieruchomości, ale kredyty mamy droższe nadal, tylko że u nich ich nieruchomości to jest 80% płacy minimalnej albo 90%, a u nas to jest 250% albo 300% płacy minimalnej. Prawda? U nich jest 80 tysięcy, 75 tysięcy kwota wolna od podatku i ZUS-u dożywotnio, tak, dożywotnio, a u nas tam po 5 latach ci to przepada, a jak przekroczysz, to też ci przepada. Wiecie, takie wiecie, takie, a może tak, a może nie, a może tak, a tak wiecie, nie wiadomo co, wiecie, po prostu nie ma, a może tak, a może nie, a może dam ci 13. emeryturę, może tak z tymi wyborcami PiS-u, a może dostaniesz emeryturę, a może nie dostaniesz. A dzisiaj wylosujemy, że nie dostaniesz. Nie, to jest taka zasada, jeżeli chodzi o działalności gospodarcze, prawda?
Tak, Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej, ma problem, będzie miała problem, jak się nie przetransformuje, ale oni i tak są w niebotycznie lepszej, fajniejszej sytuacji niż Polska. Tak, Polska ma możliwość stać się bogatym krajem. Tak, Polska ma mieć możliwość tanich nieruchomości w stosunku do zarobków, ale tylko i wyłącznie, gdy podwoimy swoje zarobki, ceny nieruchomości będą stały w miejscu, albo zawalimy ceny nieruchomości do normalnych cen. Mamy tego szansę, ale dalej to jest jeden wielki kołchoz, szanowni państwo. Po Nowym Ładzie przecież tych ludzi, szanowni państwo, to nie jest okej. Zobaczymy, jak będą te fundacje rodzinne. Może to jest dobre. Ja już nie nadążam, naprawdę nie nadążam za tym wszystkim, prawda? Może te fundacje rodzinne są dobre, nie wiem, prawda? Naprawdę, bo już za tym się nie nadąża, prawda? Czy wygra PO i zlikwiduje fundację rodzinną i zlikwiduje mur i w ogóle zlikwiduje wojsko, prawda? Polskie, tak? No taka jest prawda, tak? No prawda, prawda. I naprawdę, okej, tak, Wielka Brytania się cofa, mają problemy, gigantyczne mają problemy, ale mają gigantyczne zasoby. Tak, funt dogorywa, jest dewaluacja, ale złotówka też dogorywa, jest dewaluacja. Oni mają gigantyczną inflację, my mamy gigantyczną inflację, tylko że oni mają jednak trochę tą niższą inflację, tą średnią, prawda? A my mamy jednak tą średnią wyższą, prawda? Trochę żywnościową mamy niższą i tyle. To ich waluta jest droższa od naszej waluty, prawda? Finalnie, tak? Choć do innych walut funt brytyjski ma gigantyczne problemy i Wielka Brytania ma problemy. Jak Wielka Brytania się nie przetransformuje przez 10 lat, to będzie miała większe problemy. Ale w danym momencie, szanowni państwo, i tak jest bardzo dobrze w wielu kwestiach, jeżeli chodzi o Wielką Brytanię. Ba, tak, na łodziach mają inwazję, ale my też mamy inwazję. Prawda? Mur też mamy, prawda? Do nich na łodziach przypływa też mają inwazję, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Też mamy swoje gigantyczne problemy. Ja uważam, że mamy większe problemy niż Wielka Brytania, znacznie większe problemy, prawda? Oczywiście możemy wyjść z tego suchą nogą, jeżeli zrobimy mądrze, ale nie zrobimy mądrze, bo jak młodych ludzi się niszczy, przedsiębiorców, działalności gospodarczej, jeżeli się, szanowni państwo, pompuje ceny nieruchomości, one są niekupowalne, bez sensu je kupować, prawda? Za drogie są. Gdzie, szanowni państwo, w danym momencie przecież w Hiszpanii wprowadzili, co prawda socjalistyczne, ale prawo, prawda? Które chyba, ja już muszę tego poszukać, czy tak rzeczywiście jest, ale tam nie będzie można mieć wyższego czynszu za wynajem nieruchomości, Nie wiem jak to tam za metr kwadratowy chyba, niż jakiś tam stosunek 40 czy 35% do średnich zarobków w danym rejonie. Czy to nie wiem, tak coś takiego, prawda? I to znaczy, że tam wynajem zawsze będzie tani. Szanowni Państwo, w danym momencie, no mówmy sobie wprost, dlaczego tu nie można kłamać swojemu narodowi, na kłamstwie się bogactwa nie wybuduje. Szanowni Państwo, mamy dwa razy niższą płacę minimalną na rękę niż Hiszpanie, ale w Hiszpanii produkty jedzeniowe, chemia, wszystko już jest w tej samej cenie co w Polsce, albo nawet tańsze. A z taką inflacją na pewno wszystko będzie droższe zaraz w Polsce. I to jest obłęd nam wmawiać, że my na tym jakikolwiek problem jakkolwiek zyskujemy. Ja nie wiem, na czym mam zyskiwać, że ja za proszek Ariel płacę tyle samo, co w Hiszpanii, prawda? No ale na przykład jeżeli pracuję w tym sklepie, no to zarabiam dwa razy mniej. To na czym ja tutaj zyskuję, jak ten proszek będzie jeszcze droższy u mnie? <laughs> Szanowni Państwo, to jest wszystko jedno wielkie, obłudne kłamstwo, o którym się w ogóle nie mówi. Bo polskie media nie należą do Polaków, polskie media należą do zagranicznych korporacji, reszta polskich mediów należy do spółek Skarbu Państwa, czyli ma nad nim kontrolę partia, prawda, jak za PZPR, TVP jest kierowany, szanowni Państwo, przez partię pod rząd i tak dalej i się nie dowiecie prawdy, nie dowiecie się prawdy taką, jaką ja tutaj przekazuję. I jest to wszystko szokujące, ponieważ to jest prawda, o której nie usłyszycie, szanowni Państwo, w zagranicznych w telewizjach z amerykańskich korporacji, które mówią po polsku do Polaków, tak? Czy w niemieckich mediach, które piszą po polsku do Polaków i im tam wtranżalają. Było takie, szanowni Państwo, określenie kiedyś, tylko świnie siedzą w kinie. Takie było określenie. Szanowni Państwo, zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. Zapraszam, Szanowni Państwo, do polubienia tego filmu i rozpowszechniania go, a przede wszystkim do obejrzenia tego filmu, który pojawił się na ekranach Państwa monitorów, ze względu na to, że to mogą być jeszcze fajniejsze, jeszcze ważniejsze i bardziej pasujące informacje do Państwa osoby, rzeczywistości. Pozdrawiam i do usłyszenia już wkrótce.